Mamy grilla, pora na chill out. To się rymuje w ogóle?
I paczkę chipsów.
Są chipsy dla Jacka. <laughs>
To jest moja paczka, ja powinny tyle ważyć chipsy.
Mordo, to jest twoja paczka, a to jest moja paczka. Musimy poważnie pogadać z wami o Lenti. Ona ciągle robi takie akcje. Bierze coś, jak się wkurzy na nas i rozwala szkło przed domem.
Dokładnie, spójrz. Patrz.
I potem mówi, że nic nie zrobiła. Jakby się... Lenti!
Lenti!
Gary, co ci jest? Gary, nie o!
Lenti!
Stary, chciałem się na dzisiejszym filmie nauczyć fikołka. Huu! Ty, nigdy tego nie robiłem w życiu, wiesz? A zawsze chciałem.
No w sumie.
Czekaj, i o co w tym chodzi? Robisz triki normalnie?
Jednak nie działa tak, jak myślałem. I uważam to za lepszy pomysł, niż żeby stała obok. Lenti, no!
Lenti, no.
Co żeś zrobiła z trampoliną? To są jakieś jaja. A tak działało dobrze.
Patrzcie na finger flipa.
Uuu, nice.
Dobra, to tak. Ogólnie wpadłem na to, będąc w sklepie, że przerobimy trampolinę pod spodem na taką jamę, w której będzie można mieszkać sobie podczas dzisiejszej nocy. Zakleimy wszystko taśmą, żeby nie wlatywały komary, a tutaj jest już moskitiera. A tak w ogóle to chciałem wam zaprezentować jedną rzecz, która przydaje się naprawdę w wielu odcinkach, czyli nasz basen. Jest on ze strony manito.pl. Jeżeli chcecie sobie taki kupić, to link jest w opisie. Strona ma bardzo dużo pozytywnych opinii oraz przyszedł do nas bardzo szybko, ponieważ strona ta ma ekspresową wysyłkę.
No to z góry by było słabo skoczyć.
Jak dobrze, że ja tego nie zrobiłem, stary. No dobra, to teraz pora w takim razie przygotować cały nasz obóz na całą dzisiejszą noc, w którym będziemy nocować. Jak widzicie, jest to pod drzewkiem. Szczerze mówiąc, czekałem w opór na ten odcinek i czekałem całe życie, aż w końcu będę mógł przenocować w namiocie przed domem, bo jako dziecko nie miałem okazji, jak już mówiłem. Więc lecę po namiot. Ej, patrz, co kupiłem, stary.
Wow.
Mamy siekierę, a w tle mamy tarczę. Kto trafi w najlepszy wynik na tarczy siekierą, ten dostaje jedynego loda w zamrażarce. Pierwszy rzut, teraz ja. A? Stary, trafiłem jedynkę. W sensie ostrzem.
No tak, ale...
Ma się wbić?
Tak. Aj, ale wbiło się i odbiło tak samo.
Nie, dobra. W sensie rzucamy, póki ktoś nie trafi po prostu. O. Stary, najfajniej wygląda w ogóle. O!
A! Albo cel, albo technika wbicia.
No, widzisz.
<laughs>
Dokładnie. Nie, ona chyba nie jest do wbicia właśnie, bo się...
O stary, zdaje mi się, że ta tarcza nie jest do siekiery w ogóle. <laughs>
<laughs> Też mi się tak zdawało po rzucie.
Ja jestem Elvis. Wasz nowy nauczyciel WF-u. Już miałem dość, jak ludzie żartowali sobie ze mnie, że głupio wyglądam w tej fryzurze. Więc zapuściłem włosy. Porzucamy piłeczką.
To ma być na trójkę osób?
Nie, na jedną.
Ponoć na dwie.
Powiem wam jedno ogólnie. Nikt mi nie może zarzucić, że streetwearowe narzędzia to był głupi zakup, dlatego że przez to, że za nie więcej zapłaciłem, nic się z nich nie gubi, a ciągle się przydają w domu. Ej, jak fajnie wyglądają wszystkie kadry na tym ogrodzie teraz, jak mamy go fajnie doświetlonego. Ogólnie udało nam się skończyć już kompletnie namiot. W środku jest materac, więc jedno miejsce do spania już jest, ale wszyscy powoli się w ogóle wykruszają, dlatego że mamy tylko jeden mały, jednoosobowy namiot. Ej, dobra, to przerabiamy teraz trampolinę w takim razie na kolejny domek. Jeszcze nie wiem, jak to sobie wyobrażamy do końca, ale Łukasz ma duże zdolności techniczne, więc myślę, że nam się uda jakoś to przerobić.
Folię.
Może najpierw folię od boku i od góry, stary.
I od góry zaczepić taśmą.
Aha. Ej, to będzie najlepszy projekt, szczerze mówiąc. Ale fajne. Ej, jak to dobrze wygląda, stary.
No, powinno starczyć idealnie folii, mi się tak zdaje. Może jest troszkę mokro, ale... Ej, nice.
Nice, stary, to jest...
Jest miejsca trochę na materac, załóżmy coś.
Ja bym mógł spokojnie tutaj, stary, się zmieścić.
Idę od góry.
Widać mnie?
Jest teraz. O kurde, no.
<laughs> Ja nie mogę.
Patrzcie, ludzie. Trzecia osoba nocuje w basenie.
Czyli ty robisz teraz 24 godziny w basenie, stary.
<laughs>
Noc w basenie.
Ciekawe, czy by się dało realnie wytrzymać, ale niebieskie jest niebo.
Wątpię. Lenti cały czas montowała grilla, a my zdążyliśmy dom postawić.
Bawić się.
My się pobawiliśmy, a Lenti zrobiła całą robotę prawdziwą.
No i fajnie.
Tylko zostały to i nie mogę tego.
Dzwonek do roweru.
Co, nie dałaś tego?
Nie mogłam tego odnieść.
Przecież to jest najważniejszy element grilla. Jest git.
Nie wiem, na co popatrzyliście, ale...
Na lamparta, stary.
Było słychać.
No, usłyszeliśmy coś? Stary.
O! Udało się.
Łukasz, najpierw coś usłyszałem, potem coś zobaczyłem.
Ja pierniczę. To było dobre, Ernest. Złamałeś namiot. <laughs> No, złamałeś namiot, autentycznie. Wejście do namiotu. Najpierw coś zrobiłem, potem usłyszałem. Ej, jak ty żeś wyłamał to? Jestem pod wrażeniem.
Ostatnia część naszego projektu, czyli hamak. Stary, to wygląda jak plan filmowy.
Mhm.
Wygląda, jakby miało UFO przylecieć teraz na filmie to. Te kolory. Mi się przypomniało, stary, że zanim połamałem namiot, powiedziałem, że najpierw coś usłyszałem, potem coś <laughs> zobaczyłem. To jest najgłupszy tekst, jaki da się palnąć.
Aha.
Mogę wejść po gałęzi, stary, i to przełożyć, szczerze mówiąc.
No właśnie, no.
Jak to wygląda, stary, cały czas?
No właśnie, po gałęzi. Dawaj.
Znowu!
O nie. Lenti będzie najbardziej hejtowaną osobą w paczce, jeżeli wstawimy taki ten fragment.
Czemu?
Czemu? Piątka.
Lenti się atencjonuje. To po prostu rozwiązać i zawiązać tutaj. I będzie git wtedy już kompletnie. Albo to dać tutaj, stary.
Dawaj. Sprytne.
Ej, nice! Wygląda to kozacko, szczerze mówiąc. Można tak tu wejść?
No i czy czujesz, jakbyś się miał wywrócić?
Wopór dobry. Nie, kompletnie nie.
Też mi się nie wydaje.
Już nie ma tego.
Może to się nie pali.
Ej, ludzie, posłuchajcie tego tekstu. Lampy napełnione tą cieczą należy chronić przed dziećmi. Już jeden łyk oleju do lamp lub nawet ssanie knota lampy. Ssanie knota lampy, stary. Chcesz postać knota?
Palący się.
Nie chciałbym possać knota, nie brzmi to wcale zachęcająco.
Może prowadzić do uszkodzenia płuc zagrażającego życiu. Nasz komentarz? Nie kupiliśmy podpałki. I już od pół godziny ponad próbujemy rozpalić grilla, bo nie chce nam się jechać 5 minut na stację. <laughs> Obczajcie, jak nam się to udało już rozpalić ostatecznie. Było to jednak łatwiejsze, niż myśleliśmy.
Strasznie szybko. Tak, strasznie szybko nam to poszło. Naprawdę dobry deal.
<laughs> Pojechaliśmy na stację i kupiliśmy podpałkę, szczerze mówiąc. Nie dało się tego rozpalić.
I podjęliśmy dwie próby, z czego musieliśmy jeszcze myć to szlaufem, gąbką i mydłem.
Ja myślałem, że jest pierwsza, szczerze mówiąc.
No my jakąś godzinę albo 2 godziny nawet to rozpalaliśmy.
Ja też.
Bardzo chciałem, stary, to zawrzeć na moim vlogu.
Nice.
Robimy puchę, przez którą można gadać, co?
Fajny płomień tam jest. Stary, zrobimy konkurs, trzeba to będzie zjeść jutro naraz.
Kukurydza. Ja nienawidzę kukurydzy.
Ja lubię strasznie.
A ja uwielbiam.
<laughs> Każdy wie, co pomyślał, nie?
Puszka jest ostra. Słaba dosyć.
Ja też.
Gdy też chcesz być fajny.
A nie.
<laughs>
Idziemy po linę. Kto nie zamknął drzwi?
Lentila.
Nie? Ty?
Ja pierwszy wchodziłem chyba.
Nie.
Słuchajcie, jestem cały czas jechany, że niby nie wynoszę jakichś śmieci, albo że drzwi nie zamykam do domu.
Nie ma żadnych argumentów przeciw nawet.
A Łukasz właśnie mi odczepił namiot, który zakładałem. Słuchajcie, robię takie głupie ujęcia czasem, bo mam nadzieję, że Łukasz je wrzuci kiedyś do filmu w końcu.
Ej, słychać to, wiesz? Po stronie słychać, jak ruszasz sznurkiem. Jeszcze. Musisz coś mówić.
Ale zajebisty, stary.
Ej, to autentycznie działa. I tutaj cię nie słyszę, jak mówisz, tylko słychać w puszce.
Stary, ale słychać jakbyś był w puszce, to jest najśmieszniejsze.
Ej, ty stary jesteś w puszce, w samym środku, patrzcie.
Stary, to nasz stos to jest.
To działa i to mega, to jest niemożliwe.
Chwila, bo ja chcę to jeszcze wytestować. Łukasz miał lepszą puszkę chyba. O, teraz dobrze jest słychać.
Stary, ja cię już słyszę na kablu.
Ja ciebie też słyszę na kablu. Ciekawe, czy było słychać w kamerze. Fajne jest to, że Łukasza kompletnie nie widać tam w oddali nawet. Stary, ciebie w ogóle nie widać z mojej perspektywy. Pora zjeść grilla w takim razie. Ja potem pójdę jeszcze biegać i będzie można już w końcu iść spać. A na to się nie mogę doczekać. Ludzie, to jest definicja sformułowania chillera i utopia. Patrzcie na tego kurczaczka. I na to mięso na grillu też patrzcie. <laughs> Już wszystko ogarnęliśmy po grillu, który był naprawdę świetny i ogólnie to miejsce, w którym mieszkamy, jest tak dobre. Z każdym dniem doceniamy je coraz bardziej i robimy tak naprawdę teraz rzeczy, które dają zajawę. No bo zobaczcie, nocowanie po prostu w takim ogrodzie, w namiocie, na hamaku to jest coś. A teraz już idziemy spać, bo ja mam tam już śpiwór, poduszkę, więc wszystko jest gotowe tak naprawdę.
Wziął ze sobą cały namiot.
Co?
Nie rozpompował się.
Nie, jest git. Bo ogólnie teraz musieliśmy pompować, w sensie musieliśmy zaklejać, dlatego że miał dziurę. A teraz idę w kimę, gasimy softa. Pewnie sobie jeszcze pogadamy po prostu przed snem. No to siema.
Idę jeszcze zgrać pliki. Więc gaszę ci lampę i potem dołączę zaraz.
Okej.
Prawda jest taka, że wcale nie idziemy żadnych plików zgrywać. To jest najgłupsza wymówka, jaką można dać. Czekamy pół godziny do godziny, póki Ernest zaśnie. Bo zrobi to szybko na pewno.
I musimy go jeszcze trochę przestraszyć dzisiaj, żeby nie było wszystko tak gładko i ładnie. Więc wezmę maskę takiego dzika. To jest straszna maska z jednego z moich odcinków starszych i wejdziemy mu dosłownie do namiotu. Mam nadzieję, że się zesra ze strachu. Patrzcie, to jest ta maska. Już ją zakładam dla was. Nie ma szans, że się nie przestraszy. Dobranoc, mordo, miłych snów.
Co ty zrobiłeś? Wiesz, że widzę tylko reflektor.
O nie.
O nie!
O najgorzej.
Ale fail, stary.
Najgorzej. No co?
Ale fail, nie wiedziałem, że masz maskę nawet.
Ej, przesrane też.
Było wsadzić łeb sam, stary, w tej masce.
Sąsiadów prawdopodobnie pobudziłem, więc spadam do domu, a ty się trzymaj.
Dobra, elo.